Nie mam pomysłu na przywitanie, więc po prostu się przywitam. Siema, to ja. Dzisiaj zobaczymy, kto przez najbliższe piętnaście sezonów będzie wygrywał Ligę Mistrzów, ale też Ligę Europy i Ligę Konferencji. Konfederacji? Jak to się tłumaczy na polski? A poza tym, patrzcie, jaka fajna dziarka. W Monte było.
Ja nie żartuję.
Nie wiem, po co wam to powiedziałem, ale przejdźmy do pierwszego sezonu, a nazwa trenera dzisiejszego to Dawid Wójcik. Jeżeli ktoś wie, o co chodzi, serduszko dla widza. W Lidze Konferencji, bo od tej zaczynamy, mieliśmy Górnik Łęczna w grupie B, ale nie wyszli. W grupie C mieliśmy Pogoń, ale też nie wyszli. A w grupie H mieliśmy jeszcze Zagłębie Lubin, ale też nie wyszli. Trzecie miejsce. No a Ligę Konferencji wygrało Monaco. W Lidze Europy oczywiście mieliśmy Legię, ona zajęła ostatnie miejsce, trzy punkty, a całą Ligę Europy wygrał Eintracht Frankfurt. Zaskoczeń żadnych nie mieliśmy, wszystko przebiegało tak normalnie. No chyba że zaskoczeniem jest to, że Eintracht Frankfurt pokonał Leicester, no to mieliśmy zaskoczenie. <coughs> Eneba, czyli strona, na której znajdziesz tysiące gier na każdą platformę w naprawdę dobrych cenach. Możesz również kupić tu różne doładowania oraz karty podarunkowe, a do tego obecnie jest teraz wyprzedaż jeszcze przez dziewięć dni i tu naprawdę gry wychodzą dużo taniej. Ale też musicie się śpieszyć, ponieważ są one dość szybko wyprzedane, więc jeżeli coś was zainteresuje, to się musicie lekko śpieszyć. Macie też tutaj dużo form płatności, co też jest ogromną zaletą, a jak wybierzecie jakąś grę do kupienia, to zachęcam was do użycia kodu SkyDoom, wtedy macie trzy procent taniej. Ja korzystam, bo mnie w ten sposób wspieracie, a wy macie taniej gry i każdy jest szczęśliwy. W Lidze Mistrzów zaskoczeniem było to, że Liverpool nie wyszedł z grupy, ale tutaj no da się to zrozumieć. Tutaj Ajax nie wychodzący z grupy i Besiktas wychodzący. No Besiktas to powinien być na czwartym miejscu, tak według mnie. Jakim cudem Finn Harps, jeden z gorszych zespołów w FIFA, zdobył dwa punkty. I to z Realem Madryt jeden i Szachtarem Donieck. Jak? O, Villarreal pokonał Bayern Monachium trzy do dwóch. Milan pokonał Barcelonę, ale to... Nie. Villarreal pokonał Real Madryt. Oni zaraz to wygrają. A w półfinale no Villarreal sobie nie poradził i mieliśmy finał Atletico Madryt z P S G. No i P S G wygrało jeden do zera, więc mamy pierwszego zwycięzcę Ligi Mistrzów i przechodzimy do sezonu drugiego. A ja włączę sobie muzyczkę, bo aż czuję się niekomfortowo, jak tak siedzę w ciszy. Naprawdę. Ostatnio tego nie mówiłem, ale przebiliśmy w ilości subskrypcji w końcu Mysłowice. Brawo. Ale teraz Siedlce. Oni mają aż, czekajcie, oni mają siedemdziesiąt osiem tysięcy sto osiemdziesiąt pięć, więc jak do końca roku się uda, to naprawdę będę wdzięczny. Więc zostawcie suba, jeżeli chcecie, żebyśmy wyprzedzili Siedlce. Dzięki. Jest strasznie mi gorąco. Nie wiem czemu. To przez ciebie? Nie, ostatnio te moje żarty to z poziomu zero to spadły na minus jeden. Naprawdę. W Lidze Konferencji mieliśmy Śląsk Wrocław, którzy zakończyli na trzecim miejscu i tyle. Mieliśmy również Legię, która też zakończyła na trzecim miejscu. No. No i w finale mieliśmy Real Betis oraz Romę i wygrywa Roma. No, A kto wtedy wygrał? Też Roma? <laughs> Nie mam pojęcia. Dobra, w Lidze Europy, nie wiem czemu Juventus gra w Lidze Europy, nie podoba mi się to. Mieliśmy Lech Poznań na trzecim miejscu, a nawet ich nie zauważyłem w Lidze Konferencji. Ciekawe, ale mieli ciężką grupę w ogóle. Barcelona też grała w Lidze Europy i zajęła drugie miejsce w takiej grupie. To będzie chyba ciekawy odcinek. I w rundzie wstępnej Barcelona odpadła z Atalantą. Interesujące. Olympiakos pokonuje Napoli, ale Napoli w europejskich pucharach to, to co innego niż w lidze. To nie dziwi nikogo. I tak to zaskoczenie nie mieliśmy. W finale grał Juventus z Atalantą i co ciekawe, Atalanta wygrywa. Szkoda. Juventus w końcu po latach miał szansę na zdobycie jakiegoś europejskiego pucharu, ale postarał się, żeby tego nie zrobić. Pokrzan. W Lidze Mistrzów Milan nie wychodzi z grupy. E, dobra, przez chwilę miałem takiego laga mózgu i myślałem, że Latium to jest jakiś zespół z Szwecji. I myślę, oni na pierwszym miejscu, a to jest Lazio. Nabrałem się, serio. A tak to zmuła. W finale zobaczymy Liverpool z Manchesterem City, więc angielski finał i wygrywa Manchester City dwa do jednego. Czemu? Ja zawsze na tym fotelu siedzę taki roz...
Brzyko.
Ale zawsze siedzę o tako. Jak to się dzieje? Ale mamy trzeci sezon. Czy polski zespół coś wygra? No nie ma szans. Ale może, kto wie. O! Legia była w grupie A i wyszła z pierwszej... Yy, z drugiego miejsca. dziesięć punktów tyle samo co Standard Liège, więc mało brakowało. Barcelona. Co się dzieje? Co się dzieje? Drugie miejsce w Lidze Konferencji. Wtedy w Lidze Europy drugie miejsce, a tutaj chyba Barcelony zaraz nie zobaczymy w La Lidze. Legia przechodzi dalej, ale z S T Gallen sobie nie poradzili, przegrali w dwumeczu pięć do trzech. No i mieliśmy finał Barcelona-Arsenal w Lidze Konferencji, to mógł być nawet finał Ligi Mistrzów, ale błąd w Matrixie. No i wygrywa cały ten turniej Barcelona, więc gratulacje dla kibiców Barcelony. Ale puchar uważam, że jest najładniejszy ze wszystkich. Serio. Chociaż wygląda trochę jak śmietnik, jak teraz tak pomyślę. Więc idealnie dla mnie. W Lidze Europy nie mieliśmy polskich zespołów, ani nie mieliśmy zaskoczeń, więc w finale zagrał Lyon, no i jeszcze w finale zagrała Sevilla, a wygrywa cały ten turniej Sevilla. To chyba nikogo nie dziwi, to jest po prostu turniej Sewilli, więc normalka. O, tego w ogóle nie zauważyłem, ale Manchester United grał w Lidze Europy, ale umknęło mi to i z takiej grupy nie wyszedł. Z Atalantą i Wolfsburgiem. Teoretycznie powinien sobie poradzić, ale praktycznie nie. O, tutaj mamy taką grupę. No i Borussia na ostatnim miejscu, lepszy od nich był nawet Spartak Moskwa. Wow. Półfinał, nic ciekawego, Juventus zagrał z P S G w finale, więc zobaczymy, czy Juventus w końcu wygra Ligę Mistrzów. Miejmy nadzieję, no ale jak zawsze, no. Ech, życie kibica Juventusu jest ciężkie, ale P S G właśnie wygrywa jeden do zera. Po raz drugi w tym odcinku? Chyba tak. Sezon czwarty. No i już w grupie D w Lidze Konferencji mamy Raków Częstochowa, który co prawda nie wychodzi z grupy, ale osiem punktów mało brakowało. No i mieliśmy Legię Warszawa, która po raz drugi tutaj gra i jest na drugim miejscu. Polskie zespoły grają w europejskich pucharach, tylko szkoda, że w tym najgorszym. Ale zawsze coś. Tu Legia już odpada.
Trafili chyba najgorzej jak mogli. No ogromnych zaskoczeń nie mieliśmy, tak wyglądał półfinał i w finale zobaczymy West Ham z Romą i wygrywa West Ham. Myślałem, że Roma po raz kolejny, ale tym razem się nie udało. Liga Europy, dobra. Tej grupy nie rozumiem. Grupa C. Jakim cudem? Nie, tu jest w ogóle wszystko na odwrót. Patrzcie na to, no. Atalanta ostatnia, Lille trzecie, a Molde i Anderlecht wychodzą. <laughs> To o co tu chodzi? O, Lech Poznań był w Lidze Europy. Ostatnie miejsce zero punktów, troszkę nie wyszło. No, Juventus gra. Znowu w Lidze Europy. Boże. Villarreal pokonał Chelsea. Dobra. No i finał będzie pomiędzy Juventusem a Villarrealem. Co ciekawe, te pojedynki w półfinałowe zakończyły się po karnych dopiero, ale finał zakończył się nie po karnych i Juventus zwycięża. Przepiękny widok. No i przechodzimy do Ligi Mistrzów. No tutaj zaskoczenie, że Juventus nie wyszedł z grupy. No nie wiem, ta Barcelona mnie strasznie śmieszy. Tutaj na drugim miejscu byli, a mieli taką grupę. Ale może wygrają całą Ligę Mistrzów, kto wie. Nie, przegrali z Liverpoolem w jednej ósmej. Szybko poszło. No i półfinał tutaj mamy Manchester City ponownie w finale oraz ponownie w finale jest Liverpool. Znowu mamy taki sam finał i ponownie wygrywa to Manchester City po karnych cztery do trzech, więc Liverpool po raz kolejny doszedł do finału. A co z tego, jak przegrali. Sezon piąty. W Lidze Konferencji mieliśmy tym razem Lecha Poznań, który nie wychodzi z grupy, trzecie miejsce. No ciężka grupa w sumie. W Lidze Europy na pewno grał Lech Poznań. Co? Pogoń Szczecin, bo tutaj grają. Pokonali tym razem Malmo, więc może coś tam przyknużą w tej Lidze Konferencji. Ej, Pogoń Szczecin wygrywa z Montpellier pięć do czterech. Ja umiem czytać? Nie. W ćwierćfinale niestety, ale kurde, ładnie sobie radzili. Pogoń Szczecin przegrywa z Ajaxem pięć do dwóch i w półfinale mamy zaskakujący finał, ponieważ pomiędzy Sassuolo a Ajaxem. Ajax faworytem jest Fest, ale może się zdziwimy. No i się dziwimy. Sassuolo wygrywa po karnych Ligę Konferencji. No nie spodziewałem się zupełnie tego, że Sassuolo wygra coś w tym odcinku, ale mamy to. Ciekawe. Zaskakujący zwycięzca, musicie przyznać. W Lidze Europy. No jak wiecie, to Pogoń Szczecin grała w Lidze Europy i tak to się prezentowało. Podczas całej Ligi Europy za dużo się nie działo. Półfinał wyglądał w następujący sposób. Fiorentina z Borussią zagrają w finale. Fiorentina, no nie spodziewałem się też tego zespołu. No i wygrywa Borussia, więc tutaj takiego zaskoczenia nie mieliśmy. W Lidze Mistrzów, o, Benfica wychodzi z pierwszego miejsca i przez to Borussia nie wyszła z grupy i grała w Lidze Europy i ją wygrała, więc w jakiś sposób to troszkę się opłacało. Benfica w jednej ósmej wygrała z Realem, więc Benfica leci po swoje. Juventus przegrał z Walencją, bardzo śmieszne. Walencja wygrywa z Chelsea. Walencja w półfinale, no ale przegrywają ten półfinał i mieliśmy finał pomiędzy Barceloną a Tottenhamem. No i finał wygrywa Barcelona, więc jeszcze niedawno wygrywali Ligę Konferencji, a tutaj wrócili do Ligi Mistrzów i ją zwyciężają. No i jesteśmy w szóstym sezonie, dalej Dawid Wójcik trenuje nasz klub. Nawet nie wiem jaki w sumie. A, Famalicão. No w Lidze Konferencji, która według mnie chyba jest najciekawsza <laughs> na ten moment. Mieliśmy Legię Warszawę, ale ta grupa w ogóle była dziwna, <laughs> ponieważ Napoli było na ostatnim miejscu, Legia wychodzi. Napoli na ostatnim? Jak to?
Ale w rundzie wstępnej Legia już odpada z Celticiem, ale Lech Poznań grał w Lidze Europy i pokonał Rosenborg, więc ponownie może jakiś polski zespół daleko dojdzie. Nie, bo odpada w jednej ósmej z Portimonense. Przepraszam. No i tak wyglądał półfinał. Real Sociedad w finale razem z Arsenalem i wygrywa Real Sociedad, więc Arsenal dalej bez trofeum, niestety. W Lidze Europy na pewno mamy tutaj Lech Poznań, tylko muszę go znaleźć. O, Sassuolo zajęło pierwsze miejsce w grupie. Czyżby teraz wygrają jeszcze Ligę Europy? Ale to by było. Dobra, polskie zespoły miały naprawdę ciekawe grupy, ponieważ Lech Poznań był w grupie F i w tej grupie był Milan, a na ostatnim miejscu. Lech Poznań więcej punktów niż Milan. Nie sądziłem, że kiedyś takie coś zobaczę. Ale generalnie to zmuła była fest. A nie, ponieważ Young Boysi pokonali Manchester United i jeszcze Spartak Moskwa Villarreal, więc jakie zaskoczenie mieliśmy w Lidze Europy i co tu robi Bayern Monachium i czemu przegrywa z P S V? I co tu robi Liverpool? Co tu się dzieje? No i w półfinale mamy takie zespoły, a w finale na pewno zagra Liverpool z Lipskiem, ale mieliśmy pojedynek R B Salzburg z Lipskiem. A może być taki mecz w ogóle? Jak to ci sami właściciele? Ale no i Liverpool wygrywa, no chyba każdy się tego spodziewał, ale liczyłem na małe zaskoczenie, że tutaj Lipsk przyknuży.
Brzyko.
W grupie A trochę się działo, Bayern nie wychodzi. Tutaj jeszcze Leicester na ostatnim małe zaskoczenie, ale no za dużo się nie działo. No Atalanta pokonała Manchester City, to zawsze jakieś zaskoczenie małe, ale generalnie w Lidze Mistrzów, co ja zrobiłem? Ale generalnie w Lidze Mistrzów za dużo się nie działo, nie mieliśmy zaskoczeń, a w finale zagrało Atletico z Barceloną i po raz drugi Barcelona wygrywa Ligę Mistrzów. Który to był sezon? Szósty czy siódmy? Nie wiem. No i w sezon siódmy, tak? Sezon siódmy, chyba. I Liga Konferencji. Standardowo Legia grała, ale tym razem nie wyszła, nawet z trzeciego miejsca, czwarte. Mieliśmy również Lech Poznań, który też nie wychodzi z grupy, mieli trzecie miejsce, ale grupa dosyć trudna. A tak to bez zaskoczeń tutaj. Tak, bez zaskoczeń mieliśmy Arsenal z Fiorentiną w finale i ten finał wygrała Fiorentina. Przechodzimy do Ligi Europy. Dobra. Taka zmuła tutaj, że szok, <laughs> naprawdę. No Fenerbahce pokonało Milan, mamy jakieś zaskoczenie. No i tak wyglądały półfinały, Chelsea w finale oraz Lipsk. Lipsk po raz drugi i jak to mówią, do dwóch razy sztuka i Lipsk wygrywa tym razem. W tamtym roku przegrali, a tutaj mają zwycięstwo. Ale czy to było w Lidze Europy? Nie pamiętam. No i Liga Mistrzów. Ej, kurde, mamy w Lidze Mistrzów Newcastle. O dziwo, na pierwszym miejscu. FIFA jest bardziej realistyczna niż sądziłem. Newcastle na pierwszym miejscu, P S G na drugim. Zaczynam się bać. Tutaj też ciekawa <laughs> sytuacja. Na pierwszym miejscu Real, później Spartak Moskwa, Dynamo Kijów, gdzie chyba w ogóle rosyjski zespół nie może grać z ukraińskim. Chyba jest coś takiego. No ale Inter jest na ostatnim. Jak oni to zrobili, nie mam pojęcia. Newcastle pokonało Romę. Nie wiem co powiedzieć. Później Newcastle przegrało z P S G, ale Newcastle w ćwierćfinale. Rozumiecie to? A półfinał wygląda w ten sposób. P S G zagra z Liverpoolem w finale, no i wygrywa Liverpool dwa do jednego z P S G, ale w tym sezonie no Newcastle zaskoczyło nieźle. Zobaczymy, czy jeszcze ich zobaczymy, czy to był taki jeden tylko sezon. Ósmy sezon.
Wójcik dalej jest z nami. A w ogóle wam nie pokazałem, jak on wygląda. To butelka strzeliła. Patrzcie, jak odwzorowałem idealnie Dawida Wójcika. No jeden do jednego. Czupryna, że hej. Liga Conference w grupie E Porto nie wyszło, a miała łatwą grupę. Że Göztepe, turecki zespół, wygra z P S V pięć do jednego, to bym się tego nie spodziewał. A tak to się nic nie działo. Półfinały wyglądały w ten sposób i Celta Vigo o dziwo zagra w finale, więc tutaj zaskoczenie z klubem Bruges, więc kto by tu nie wygrał, to i tak zaskoczenie, a wygrywa Celta Vigo po karnych. Jakby wygrał zespół belgijski, to według mnie większe zaskoczenie, bo, bo nie wiem, czy kiedykolwiek w Europie coś wygrał jakiś zespół z Belgii. Może jakiś Anderlecht? No nie wiem. No w grupach w Lidze Europy polskich zespołów nie mieliśmy, więc coś czuję, że w Lidze Mistrzów też ich nie zobaczymy. Ej, no Liga Europy jest taka useless, tu nic się totalnie nie dzieje. No tak wyglądał półfinał. Sevilla zagra z Borussią Mönchengladbach, więc pewnie Sevilla wygra, a jednak nie. Borussia Mönchengladbach jeden do zera, więc mamy nowego zwycięzcę, ale Liga Europy jest taka nudna. Naprawdę, League Conference w FIFA jest ciekawsze. Przykre. Dobra, mieliśmy polski zespół w Lidze Mistrzów, Legia była, pięć punktów, tak to się prezentowało, no grupa śmierci chyba, no ale pięć punktów całkiem ładnie, no ale z kimś wygrali, z Napoli wygrali. No i patrzcie, jak ja nie wytrzymam. Siedziałem tak i było wszystko ok, a nagle się tak. Jak to się dzieje? O, Walencja pokonała Bayern Monachium. Walencja w tym odcinku zaskakuje. No ale w półfinale przegrali z Manchesterem City i w finale zagra Atletico z Manchesterem City i wygrali Obywatele. jeden do zera, jeden do zera, po prostu. Mamy następny dzień, bo już mi się nie chciało wczoraj jednak. No i mamy rok dwa tysiące trzydziesty, czyli sezon dziewiąty. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem i nie ominąłem żadnego sezonu, bo będzie trochę przypał. Okej, zaczynamy standardowo od Conference League. No i mamy Pogoń Szczecin w grupie D na czwartym miejscu. Co to za zespół Nijmegen? Nijmegen. Czemu jest wyżej od Napoli i zdobywa piętnaście punktów? Nawet ciężko mi strzelić, z jakiego kraju jest ten klub, bo nic mi ten herb nie mówi. I ten Nijmegen, Nijmegen pokonuje Benfikę cztery do trzech w dwumeczu. W ćwierćfinale już przegrywają z Bayerem Leverkusen, ale taki losowy zespół, dla mnie osobiście, w ćwierćfinale? Nie wiem. No i półfinał tak wyglądał i w finale zagra Nicea z Wolverhampton. Ale jaki mecz Wolverhampton z Bayerem Leverkusen. Ło kierwa. I Nicea wygrywa. Liga Europy, tu zawsze mało się dzieje, ale może tym razem coś się wydarzy. W grupie F małe zaskoczenie, ponieważ Benfica nie wyszła. O, Utrecht pokonuje Lazio. Co tu robi Empoli w ogóle, która pokonuje Walencję? Walencję. Dobra, Liga Europy w końcu on daje. Empoli pokonuje Stuttgart. Nie no, jakoś dziwnie. W półfinale mieliśmy Leicester, które pokonuje Monaco i Empoli, które pokonuje Utrecht. To akurat jakoś nie dziwi. Empoli ma szansę wygrać Ligę Europy. Oby to się udało. No nie. Fajnie, że Leicester wygrywa, ale kurde, Empoli to by było dopiero zaskoczenie. Jezu, no mogli chociaż tak ustawić to, żeby Empoli wygrało. Mm. Jeżeli mnie pamięć nie myli, a może mylić, w poprzednim sezonie chyba Legię mieliśmy w Lidze Mistrzów i ponownie mamy, ale tutaj nie jestem pewien. No i Legia była w grupie A z Liverpoolem, Frankfurtem i Ajaxem Amsterdam, ale z tej grupy nie wyszli, mieli jeden Punkt. Empoli grała w Lidze Mistrzów, przepraszam bardzo. Na trzecim miejscu było. <coughs> Ale okej.
Brzydko.
United nie wychodzi z grupy, jest niżej niż Spartak. Eintracht Frankfurt pokonuje Milan, no można lekko się zdziwić, ale tylko tak lekko. Znowu zapomniałem, jak to się czyta, widzowie. Francuskie zespoły, jak ja was kocham. No ale oni pokonują Barcelonę po karnych. Sevilla pokonuje Bayern. Ej, Bayern w ogóle w tym odcinku mega słabo sobie radzi. Ale mi się załamał głos. Półfinał wyglądał w następujący sposób. Mieliśmy Manchester City z Borussią, no i wygrywa Borussia. W końcu po latach wygrywa Borussia. Sezon dziesiąty dwa tysiące trzydziesty pierwszy. Zobaczmy, kto wygrał poszczególne ligi europejskie. Mogłem w sumie pokazywać wam puchar, ee, super puchar Europy, no ale po czasie dopiero jestem mądry, więc nie pokażę wam w ogóle. Tak będzie fair. Liga Conference. Zagłębie Lubin była w grupie B, albo było. Zagłębie Lubin była? Było, było, było w grupie B i nie wyszła, ale mieli trudną grupę i pięć punktów to całkiem ładnie. Dobra, Heracles Almelo, klub holenderski, pokonuje Galatasaray. Saray, Saray, zaskoczenie dla mnie. Hara... <laughs> Co ja robię? Herakles pokonuje West Ham. Bolonia pokonuje Walencję. No i w ogóle Heracles Almelo będzie w finale z Bolonią. Kurde, proszę, żeby holenderski zespół wygrywał, bo ciągle te same ligi wygrywają. To nudne. Dobra, Bolonia rzadko wygrywa europejskie puchary. Tutaj wygrywają, ale chciałem, żeby ten Herakles wygrał. No bardzo chciałem, żeby coś było świeżego. Liga Europy, giga nudy pewnie. O, Marsylia pokonuje Liverpool pięć do trzech. Okej. Empoli tutaj już odpada niestety, szkoda, ale Empoli gra ciągle w europejskich pucharach. O co chodzi? No i tak wyglądały półfinały. Monaco zmierzy się w finale z Athletic Bilbao, no i wygrywa Athletic Bilbao. No, klub baskijski wygrywa Ligę Europy, no przez to, że mają taką fajną politykę transferową i tego ciągle się trzymają i naprawdę sobie jakoś radzą, to fajny widok. Liga Mistrzów. Dobra, ale serio, tutaj nic się nie działo, zobaczmy półfinał. W półfinale mieliśmy P S G, który pokonuje Juventus i Chelsea, która pokonuje Barcelonę, a wielki finał wygrywa P S G. Po raz kolejny chyba, po raz drugi, nie wiem, wy to macie łatwiej oglądając. Ja to muszę myśleć, a wy nie, ale macie dobrze. Sezon jedenasty, więc jesteśmy przy końcówce. Liga Conference, nie ma żadnego polskiego zespołu. Haha. O, nie. Legia grała w Lidze Europy i tutaj grali w rundzie wstępnej i pokonali Bodo Glimt, co ciekawe. Czyli tak jak było w prawdziwym życiu. Dobrze kojarzę? Czy to nie oni? Nie, to oni, tak? Legia przegrała z Atletico, no leciutki niefart w losowaniu, niestety. No i raczej wiemy, jaki będzie finał. Atletico pewnie Chelsea, bo tu nie ma jakichś super zespołów. A nie, Chelsea przegrywa z Hertą Berlin. Pozdrawiam. <clears throat> Jestem bestią. Cercle Bruges pokonuje Napoli trzy do dwóch. Atletico przegrywa z P S V. Przed chwilą obstawiłem finał jaki będzie, a tu wszystko jest na odwrót. No i w finale zagra Marsylia z P S V. Cercle Bruges tak wysoko? Ciekawe. No i wygrywa cały ten turniej Marsylia. Za to w Lidze Europy, nie wiem co się działo. Almeria grała, co ciekawe, w Lidze Europy. Niecodzienny widok. Oni nie grają przypadkiem w drugiej lidze hiszpańskiej. Legia zajęła trzecie miejsce, ale to wiemy.
Mieli szansę, żeby wyjść, ale się nie udało. No Empoli tutaj sobie grało, wyszło z grupy. Empoli jest potężny. No nie no, w rundzie wstępnej Juventus przegrał z Realem Sociedad. I co tu robi Real Madryt? No Empoli niestety już przegrywa. No Bolonia będzie grała w półfinale. Niestety pół, ten półfinał przegrali z... Boże, się popłakałem. Przegrali z Milanem. I Milan w finale zagra z Realem Madryt. I ten finał wygrywa Real Madryt. Real Madryt wygrywa Ligę Europy. No dziwnie to wygląda. Dobra, zobaczmy, co się działo w Lidze Mistrzów. Real Madryt nie wyszedł z takiej grupy. No okej. Real Madryt z tamtej grupy nie wyszedł, ale co zrobił Juventus? To ja nie mam pytań. Nie wyszedł z grupy z Leeds United, Hoffenheimem i Dynamem Kijów. Trzecie miejsce. Espanyol pokonuje Manchester City w ćwierćfinale. No Espanyol niestety przegrywa, ale walczył. cztery do dwóch w dwumeczu. W finale zagra Barcelona z Liverpoolem. No i w wielkim finale wygrywa Barcelona. Ej, Barcelona bardzo często coś wygrywa. Najczęściej Manchester City, Barcelona i P S G. Mam takie wrażenie, ale mogę się mylić. Nie jestem nieomylny, jak pewnie wiecie. Czy nie wiecie? To w sumie dobrze, jak nie wiecie. Lepiej dla mnie. dwa tysiące trzydziesty trzeci Dawid Wójcik dalej trenuje Aurauka. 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 Yeah. I wiadomo, od czego zaczynamy. Empoli grało. Nie, Empoli dla mnie zaskoczę. Kurde, co się dzieje w Empoli? Zagłębie Lubin wychodzi z grupy, z grupy C. Eee, no i tyle. Jagiellonia grała po raz pierwszy w europejskich pucharach. Czwarte miejsce, niestety. Zagłębie Lubin pokonuje Wiktorię z Ligi Portugalskiej. Zagłębie Lubin pokonuje największe zaskoczenie tego odcinka, czyli Empoli po karnych. No niestety Utrecht wygrywa z Zagłębiem Lubin. No szkoda. A w półfinale, co ciekawe, Loraux pokonuje Tottenham, więc zobaczymy ten zespół w finale i zobaczymy też Villarreal, więc proszę, żeby Loraux wygrało, bo to większe zaskoczenie. No i właśnie oni wygrywają dwa do zera, pięknie. Liga Europy. Legia grała w Lidze Europy i tutaj zajęli ostatnie miejsce, ale grupa no dosyć ciężka. No i nic znowu się nie działo. Wow. O, Metz pokonuje Inter. Po karnych co prawda, ale pokonuje. Tego bym się nie spodziewał. Austria Wiedeń pokonuje jeszcze Walencję, więc półfinały mogą być ciekawe, ale Austria Wiedeń i Metz przegrywają, więc finał mamy pomiędzy Lipskiem a Leverkusen, no i finał wygrywa R B Leipzig. Lipsk po prostu, no. No i Liga Mistrzów na koniec. O, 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 o. Klub Brugge na pierwszym miejscu w takiej grupie. No może jakiś finałek, fajnie by było. Salernitana była w Lidze Mistrzów. Salernitana to jest Beniaminek, tak samo jak Empoli. Co się dzieje z tymi włoskimi Beniaminkami? Co oni tu robią? Drugie miejsce. Tutaj niestety Salernitana przegrywa z Atletico, a Klub Brugge, a też przegrywa. No to nic ciekawego nie będziemy mieli. W finale zagra Borussia z Chelsea. No i zobaczmy, kto zwycięży. No i wygrywa Chelsea. Borussia miała chyba szansę na drugą Ligę Mistrzów, nie udało się, może innym razem. Dobra, i teraz mamy sezon trzynasty, jeżeli mnie pamięć nie myli. No i zaczynamy standardowo. Legia wychodzi w grupie C w Lidze Konferencji. No i w rundzie wstępnej Legia przegrywa, więc polskiego zespołu nie będziemy mieli w dalszych rundach.
No i chyba o dziwo nic ciekawego się nie działo. No nic ciekawego się nie działo. W finale zobaczymy Lazio oraz Boavistę. Boavista, Boavista nie jest zbyt często widziana w europejskich pucharach, ale tutaj mamy, no i zobaczymy. Miejmy nadzieję, że wygra. No nie, Lazio wygrywa, spoko, ale zespół z Portugalii byłby ciekawszy. I mam wrażenie, że w ogóle FIFA jest tak ustawiona, żeby wygrywały zespoły z top pięć lig. Naprawdę, to moja teoria. Wenecja gra tutaj w grupie F, co ciekawe, i wyszła z tej grupy. Mamy tyle zespołów włoskich, a czemu ciągle widzimy Beniaminki? No i tutaj mamy Pogoń Szczecin na ostatnim miejscu, no punktu im zabrakło tak naprawdę, żeby wyjść z grupy. I patrzcie, Empoli gra w rundzie wstępnej, czyli znowu grali w Lidze Mistrzów. Nie mam pojęcia, co się dzieje tam w lidze włoskiej, ale nieźle się tam dzieje. No Empoli przegrywa. Wenecja pokonuje C S K A Mo- Moskwa sześć do zera. Wenecja. Wenecja nie poradziła sobie już z A S Monaco i chyba nie będziemy mieli nic ciekawego. No w półfinale mamy takie zespoły, no i Stade Rennes zagra w finale z Milanem. No i wygrywa Stade Rennes dwa do jednego. Oni chyba jeszcze nic nie wygrali, albo wygrali? Nie wiem. Liga Mistrzów. W takiej grupie grało Empoli. I Leeds United też jest jakiś przepotężny. Znowu wychodzą z pierwszego miejsca. Atletico przez nich i przez Feyenoord nie wychodzą. Zaskoczenie, ale Leeds też tutaj coś krzmini. A tutaj Leeds United pokonuje Leverkusen pięć do jednego. Dalej no już przegrali z Interem i tak naprawdę no nic ciekawego się nie wydarzy, chociaż Lyon zagra w półfinale. No to mamy coś. No ale w wielkim finale zagra na pewno Barcelona z Juventusem i proszę, proszę, raz Juventus. Nie, wygrywa Barcelona trzy do dwóch. Nie wiem, czy Barcelona najczęściej nie wygrywa, albo się mylę i mówię głupoty. Racja. Przedostatni sezon, zaraz kończymy odcinek. No i zobaczymy, czy jeszcze będziemy mieli jakiegoś szokującego zwycięzcę, czy jednak nie. O, w Lidze Konferencji znowu mieliśmy Jagiellonię i znowu nie wyszło z grupy. No grupa całkiem mocna. Wenecja znowu grała i szesnaście <laughs> punktów zdobyła. Grupa nie jest jakaś mega mocna, ale to jest Wenecja. Jeden z słabszych zespołów Serie A. Wenecja. Wenecja pokonuje Loser. No i tutaj Wenecja już opadła z Frankfurtem w ćwierćfinale. O, Vitesse Arnhem z Ligi Holenderskiej, jeżeli się nie mylę, pokonuje Athletic Bilbao. No i w ogóle Vitesse Arnhem zagra w wielkim finale z Manchesterem United, więc znowu zespół z Holandii ma szansę wygrać coś w Europie. Ostatnio to było Heracles Almelo, jakoś tak. No ale Manchester United wygrywa trzy do zera. Czemu? Leeds United znowu wychodzi z grupy tak na chillku. No Sampdoria się pojawiła, to też niezbyt częsty widok w europejskich pucharach. Empoli grał oczywiście, ale tym razem już gorzej, więc myślę, że ten zespół się osłabił już. No i Pogoń Szczecin jeszcze było w grupie H, no ale nie wyszli, grupa ciężka, no i chyba nic dziwnego. Sampdoria pokonała Monaco i w półfinale mieliśmy Leeds, które przegrywa, oraz y, Lazio, które przegrywa, a wielki finał wygrywa Bayer Leverkusen. Myślałem, że tutaj Sevilla na sto procent, ale nie tym razem, Kajdumisku. Ale mam zapchany nos, będę chory. Bible tu. Nie no, powiem wam, nic tutaj totalnie się nie działo, pokażę wam nawet na szybko, ale no nic, no tam Walencja była na ostatnim, ale no nie wiem, czy warto o tym mówić. Ale może dalej się coś wydarzy. No nic, po prostu nic się nie działo w tej Lidze Mistrzów. Ten sezon giga nudny. W finale zagra Manchester City i Inter, no i wygrywa Inter. Po raz pierwszy w tym odcinku, chyba po raz pierwszy. No, ostatni sezon oficjalnie, czy w końcu będzie jakieś ogromne zaskoczenie? Nie wiem, wy też nie wiecie. Chyba że przewiniecie teraz do ostatniej minuty tego filmu i się dowiecie. Nie róbcie tak. Lechia wygrywa, wychodzi, wygrywa też z kimś na pewno. Wychodzi z grupy, będzie w rundzie wstępnej. Co tu robi Bayern Monachium? To nie wiem. Salernitana wychodzi z grupy, okej. Lechia przechodzi dalej, ale Lech Poznań, który gra w Lidze Europy, już nie. Tutaj dostali niezłe bęcki od Utrechtu. W jednej ósmej no Lechia się żegna, przegrywa z Young Boysami. Salernitana pokonuje Sporting. Salernitana pokonuje pięć do zera Klub Brugge, pięć do zera. No i Salernitana zagra w wielkim finale z Bayernem Monachium. Jak oni wygrają, to będę w szoku. I walę fikoła na tej sofie, tak się mówi? Nie. Wersalce. No i nie walę fikoła, Bayern wygrywa. Szkoda, dwa do jednego, ale Salernitana trochę namieszała. Liga Europy, Wenecja wyszła z grupy. W jednej ósmej Wenecja, e, to w sumie nuda. Wenecja pokonuje Real Madryt w ćwierćfinale cztery do trzech. Real Madryt? Nie kojarzę. A w półfinale no Wenecja niestety przegrała. United zagra z Tottenhamem w finale, no i wygrywa Manchester United, ale Beniaminkowie tego sezonu Serie A, sezonu dwa tysiące pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi, to w tej symulacji jakieś wielkie jedno zaskoczenie. Real nie wyszedł z takiej grupy, co ciekawe. Hertha Berlin tutaj na pierwszym miejscu. Nie było Empoli. No, szkoda. A Villarreal pokonuje Manchester City. No i półfinał wygląda w następujący sposób. Mieliśmy finał ciekawy, Barcelona kontra P S G. No i wielki finał wygrywa P S G. Ciężko mi powiedzieć, kto wygrywał najczęściej Ligę Mistrzów, kto wygrywał najczęściej Ligę Europy i kto wygrywał najczęściej Ligę Conference, ale dziękuję wam, że wysłuchaliście mnie do końca. Mam nadzieję, że wam odcinek się spodobał. Dzisiaj był ze mną Dawid Wójcik. No i co? Zostawcie subskrypcję standardowo, ponieważ gonimy w subskrypcjach, jak on się nazywa? Subs? Tak się nazywało to? Możliwe. Tyle, wszystko powiedziałem. No i pa!